Drodzy widzowie, kolejny odcinek gry Doom. Nagrałem go nowym mikrofonem, w nowym programie. Dajcie znać, czy jakość się polepszyła. Zbieramy amunicję. Wskakujemy i korzystając z beczek, pozbywamy się przeciwników. Korzystanie z beczek jest nie tylko efektywne, ale i efektowne. Okej. Względny spokój. Pokonujemy ostatnich przeciwników. Mamy broń. Teraz tak, mamy trzy drogi. Zaczynamy od tej tutaj. Skrajnie po prawej nic tu nie ma, ale przekroczenie tej linii podnosi nam platformę. Tutaj będziemy mogli kontynuować naszą rozgrywkę. Tum, tum, tum. Okej. Korzystając z tego miejsca możemy trochę postrzelać wrogów. Mamy nad nimi lekką przewagę pozycji. Amunicja zebrana i teraz tak, te dwie beczki. Za nimi w tej ścianie jest nasz pierwszy sekret. A tych sekretów na tym poziomie jest aż dziewięć. Tak więc kontynuujemy. Pierwszy sekret był tutaj. Oto platforma, i której możemy przejść dalej. Kolejni przeciwnicy. Tak, mamy przewagę znowu nad nimi, przynajmniej nad tymi, którzy nie są w stanie do nas dojść. Ok, w tym miejscu była żółta karta. Podnieśliśmy ją. Teraz tak. Tam oto jest nasz drugi sekret. Musimy przejść przez kwas, a żeby przejść przez niego jak najbardziej suchą nogą, robimy to w ten sposób. Ok, trochę życia stracone, ale inaczej się praktycznie nie dało. Proszę bardzo. Warto było? Myślę, że warto. Ok. Tam otworzyliśmy platformę, tam poszliśmy po żółtą kartę. Ostatnia słuszna droga prowadzi tędy. To jakiś przeciwnik nam się zapodział. Oto są żółte drzwi, których byśmy nie otworzyli, gdybyśmy nie mieli tej karty. Więc możemy śmiało przejść. Kolejni przeciwnicy. No, a nie mówiłem. Beczki to wspaniała sprawa. O. To już jest bodajże piąty poziom tej grze, tej gry, tak więc ilość przeciwników no już nie mała.
Ok, zbieramy wszystkie dobroci. I tym oto guzikiem opuszczamy pewną ścianę, a którą wam zaraz pokażę. Mając okazji, wchodzimy na taką platformę. Wjedziemy za wysoko, możemy ją opuścić, ale wjeżdżamy mniej więcej do połowy, by wziąć amunicję, której nie weźmiemy akurat w tym wypadku, gdyż mamy jej pełno. Ale powtarzając ten sam manewr po drugiej stronie, możemy wziąć niebieski pancerz, a to już nie byle co. Okej, widzowie. Generalnie szliśmy tylko po to, żeby opuścić pewną ścianę, która pozwoli nam kontynuować, ale tą apteczką jest sekret numer trzy. Dzięki temu kombinezonowi mogliśmy pójść tam i pływać w tym kwasie. Albo w tym. W sumie to byłoby mądrzejsze niż bieganie po nim bez kombinezonu, ale i tak mamy pełną tarczę, więc ten. Okej, za tym sekretem numer trzy mamy sekret numer cztery. Piła, tak jest. A wiecie, co jest za sekretem numer cztery? Sekret numer pięć. Tak, tutaj twórcy sobie pozwolili zrobić sekret w sekrecie w sekrecie. No cóż. Tu opuści nam się platforma. Gdy wyjdziemy do góry, czeka nas, no co nas czeka, widzowie? Czeka nas sekret. Tak jest, dawno nie było sekretu, prawda? Okej. Mamy niewidzialność, mamy kulki. Co ciekawe, możemy stąd wyjść na dwa sposoby. No. Możemy wyjść w to miejsce, albo teleportować się na początek poziomu, albo kontynuować dalej, tylko potrzebujemy niebieskiej karty. Nie mamy, więc spróbujmy pójść tędy. Oto sposobem wróciliśmy na początek poziomu. A ten guzik, który wciskaliśmy, opuszczał nam tą oto ścianę. Dzięki czemu możemy kontynuować. Hm, beczunia. Tam zbieraliśmy żółtą kartę, pamiętacie? Nie wyszło. Tu jest jakiś przeciwnik. Kogoś słyszę. No nie wiem, znowu bym nie sprawdził. Tak jest. Dobra. Idziemy dalej. Ten oto guzik podniesie nam ścianę i pozwoli kontynuować. Ale ta oto ściana stanowi kolejny sekret. To nie byle jaki. W tym sekrecie znajdujemy pełno amunicji.
Do naszej broni, a także coś takiego. Znaczy, co to jest? Jest to mapa poziomu. Po zebraniu na naszej minimapie, jakieś takie szare nami, mapa poziomu odsłania nam cały poziom. Możemy go podglądnąć, nawet jeżeli nie byliśmy w jakichś miejscach, to je widzimy dzięki temu. Przydaje się w poszukiwaniu sekretów, albo po prostu ułatwia naszą grę. Tak czy inaczej, lepiej mieć jak nie mieć, prawda? Okej. Żeby nie było za nudno, może zmienimy trochę broń. Ile można chodzić z shotgunem? Proszę bardzo. Co dochodzimy do niebieskiej karty. Tam byliśmy, graliśmy. Podnosimy drzwi i kontynuujemy. Te oto drzwi, dzięki czemu skróciliśmy sobie drogę, gdyby co. Mhm. Damy się do końca. W tym pomieszczeniu w oryginale było dosyć ciemno. Teraz jest całkiem jasno. Sporo rzeczy widać. Ale jeden sekret polegał na tym, że gdy było ciemno, mogliśmy go przeoczyć. Gdzieś na mapie. Takie oto pomieszczenie. Było tu ciemno. Praktycznie go nie było widać. Teraz jest łatwo dostrzegalne, więc i bez mapy nam się uda tu wejść. A tu mamy kolejny sekret. Te okulary rozjaśniają ciemność. Jeszcze bardziej. Ła. Teraz to już widzimy wszystko, że hej. Dobra. Powoli zbliżamy się do końca. Koniec jest tuż, tuż, tuż. Ale póki co ostatni sekret. Taką inną ścianą, lekko zielonkawą. Ten sekret to nic innego jak ta oto droga. Tu wcześniej nie mieliśmy odpowiedniego klucza. No, ale tym sposobem zebraliśmy wszystkie sekrety. Zobaczymy, czy gra nam to potwierdzi. Gro, potwierdź. Ten odcinek był na sto procent. Czy jestem wart tego kanału? Tak jest! Gra potwierdza. Na sto procent. Laboratoria Phobos. Za nami. A co przed nami? Proszę bardzo, w następnym odcinku.